Cześć, w tym poradniku pokażę Wam, jak zrobić latający piasek bez żadnego przyrządu. Jest to trzeci sposób, bo dwa pierwsze sposoby pokazał inny użytkownik. Potrzeba bardzo, znaczy w miarę szybkiego komputera i szybkiej koordynacji, by szybko przycisnąć przycisk odpowiedni. To wygląda to tak. Musimy kliknąć prawy przycisk i od razu escape. Prawie od razu. Zapisujemy. I mamy. Jeszcze będę musiał to rozkminić dobrze. Działa to też tak, że jak podłączymy redstone do tego, ale najpierw nie możemy położyć tego. Jak podłączymy do tego redstone i włączymy go, to piasek spadnie. Jest to strasznie przydatna funkcja. Jeżeli ktoś robi jakieś, nie wiem, pułapki. Na ten piasek nic nie można kłaść, bo padnie. Chyba że się położy i też się kliknie bardzo szybko spację. Najlepiej w tym samym momencie to się kładzie. Z powodu, że inaczej jest... Nie może w ogóle zacząć spadać. Najlepiej nawet, żeby w tym samym momencie kliknąć escape i prawy przycisk myszy. Nie zawsze to się udaje, ale moim zdaniem jest to szybsze od metody... Zapomniałem niku. No cóż. No i to chyba mi się już nie udało. A nie. No i tak możemy robić różne konstrukcje. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej poradników, subskrybujcie. Na pewno coś jeszcze dodam. Zapraszam do komentowania i oceniania. Cześć! Oto przykładowa metoda tego triku. No dobra, ktoś chce wejść do mieszkania. No właśnie. Można zrobić taką pułapkę. Wiem, że to nie jest zbyt taka pułapka. No. Dobra, z powodu, że jest strasznie odkryta. Ją widać i każdy może się z niej wydostać. No ale taki przykład. Można też zrobić na przykład spadające platformy z sufitu. Na przykład tak jak zrobił to pewien użytkownik Minecraft Forum W Escape Craft 3 i innych częściach. No dobra, dziękuję. No, cześć.